Cześć, witam Was serdecznie. Słuchajcie, fajny dzisiaj mamy dzień, bo przyszły do mnie trzy paczki i jest to jedna paczka jest z gadem, czyli z kameleonem jemeńskim. Bardzo fajny, fa-, bardzo fajna jaszczurka. Do tego jest terrarium i wyposażenie do tego terrarium, więc my będziemy, będzie, będzie co oglądać, mam nadzieję, że będzie ciekawie. Pierwszy raz mam taką jaszczurkę, cieszę się, że, że, że w końcu ta hodowla się porozwinęła i, i w końcu mogłem jakiegoś jaszczura dokupić. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobało. Enjoy! Tak wygląda, tak wyglądają dwie paczuszki. To jest terrarium, a tam są, tam jest wyposażenie. Zaczniemy najpierw od wyposażenia. Ok, pozwólcie, że ja to zrobię na dywanie. Bierzemy nożyk, czyli naj-, najlepsze co może być, najszybciej myślę to rozpakuję. I postaramy się to dobrze rozpakować. Nie wiem, słuchajcie, to polecam, bardzo ostre. Funkcjonalne i ostre. Zapakowane. Nie wiem, czy konkretnie, czy nie. Zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy. Ok. Pierwsze co mamy? dwadzieścia sześć watów, dziesięć procent U V B. Desert. Oj, powiem szczerze, że chyba nie to zamawiałem, bo to ma być dla kameleona. Jest mocno, ale to nie miał być chyba desert. To nic nie ma problemu. Przyda się do czego innego, a inną się załatwi. Ale wziąłem mocną. Ok, korzonki. Wziąłem korzonki jeszcze. Takie. Mam nadzieję, że będą ok. Też odkładamy na bok. A raczej na biureczko. Co dalej? Co mamy dalej? Mamy yy, lianki, tak? To są liany. No, powiem wam. Podne, odporne na wodę. Okej, okej. Egzotery, dobra firma. Mamy to. Kładziemy na biurko i patrzymy dalej. Wziąłem dwie rośliny. Jakieś takie. Nie wiem. Nie wiem, czy one będą akurat sam raz. Później to jeszcze lepiej pokażę, jak będziemy robić już terrarium tym, nie? A wiecie, to jest tylko tak dla was, żebyście sobie zobaczyli. O, mamy ślicznego kameleona lamparciego, ładnie wybarwiony. Będzie ok.
Trafia na biurko. I jeszcze wziąłem taki mały, bo ja mam, to jest młodziutki kameleon, więc wziąłem małe drzewko. Możemy to sobie rozstawiać, możemy to sobie wyginać. Ok, nada się, podoba mi się. Też z Egzotery. Mamy też kameleona Jungle Tree Small. Powiem szczerze, powinienem wziąć duże, a nie małe. Nie myślałem, że to aż tak małe, ale to też nie ma z tym problemu. Słuchajcie, co my tam jeszcze mamy? Coś jeszcze się ukrywa. Coś jeszcze się ukrywa. Co my tu jeszcze mamy? Mamy tu jeszcze mini combo dip. Miejmy nadzieję, że się sprawdzi. I to jest to, co chciałem, żeby było, a nie żadna lipa. Mamy tutaj ładnie pokazane, jak to powinno być z terrarium. Ok. Ok. Jeszcze będzie potrzebna pewnie to, co trzyma to. Ok. Mamy to. I chyba jeszcze ostatnią rzecz, jaką wam pokażę, bo chyba też tu jeszcze mamy coś tak. Mamy jeszcze czterdziestowatową grzewczą, tak, Basking Spot Lamp. Ok, to jest to. Terrarium jest, zaraz zobaczycie jakie, więc myślę, że to na razie wystarczy. Dla młodego kameleona będzie wystarczające. To co, chyba rozpakujemy terrarium i zobaczymy, czy wszystko z nim ok. Tak jak obiecałem, tak się prezentuje terrarium, pokazuję. To jest terrarium repti-zoo, profesjonalne, tropikalne terrarium. To będzie dla kameleona, z tym, że no dwie, dwie ściany powinny być co najmniej z siatki. Tu jest tylko od góry i po prawej stronie jest wentylacja. Zamówiłem już lewą ścianę z siatki, po prostu ją wymienię, bo jest fajne skręcane to terrarium. Można sobie wymieniać ścianki, można sobie dokupować, można manewrować z tym. Na początku o tym nie pomyślałem, ale to nic. To jest już w drodze. Zrobimy terrarium dla tego kameleona. Mniej więcej jak powinno wyglądać. Tak powinno wyglądać. <clears throat> Przynajmniej po złożeniu repti-zoo tropikalne. Dobra, zobaczymy. Ja myślę, że zaczniemy od podłoża. Sorry za odbicia, ale nie, nie mam tego jak inaczej nagrać po prostu w tym pokoju, bo jest mały. I tak to po prostu będzie nagrane. Zaczniemy od podłoża, czyli od papieru ręcznikowego. Na początku chyba najlepiej dla młodych. Ogólnie jestem zwolennikiem tego, bo dba, dba, dbam lepiej o higienę przez papier. Więc wyłożymy papier. Mówią, żeby tam można <clears throat> różne podłoża stosować, ale są czasami problemy napotykane, że za, za, zaczepują się młode właśnie przez, przez nieodpowiednie podłoże czy coś i papier jest po prostu takim bezpiecznym podłożem. Ok, to wykładamy.
Dobra. Mamy wyłożone już papierem. Teraz, teraz y, będziemy układać korzenie. Pokażę Wam zaraz, jaką fajną, fajne roślinę mam i y, do, wodopój dla niego. Mam tu takie super dwa patyki, które będą, mam nadzieję, jakąś podstawą tego wszystkiego. Jest dużo, mam tego, nie wiem, za co mam się zabrać. Dobra. Najpierw weźmiemy Najpierw weźmiemy te największe patyki. Mamy jeszcze lianę i te skromne małe drzewko. Położymy to drzewko na środku. Myślałem, że jest ono większe. Niestety okazało się malutkie. Więc będzie ciężko jakoś to zrobić sensownie. Dobra, mamy szkielet. Szkoda, że taki mały. Trochę mi się to nie podoba, że jest taki mały ten szkielecik. Ale to nic. Ok. Teraz jest to nasz szkielet. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, czy trochę przybliżyć Wam. Myślę, że będzie ok. Dobra. To co teraz? Teraz wypadałoby położyć trochę... Najpierw może ten wodospad zamontujemy, bo będzie on najważniejszy tutaj dla niego. To jest taki zgrabny, zgrabny bajer, nie? Też z repti-zoo. Tu jest woda, jest pompka. I bardzo fajnie się... Mamy na kabel tu miejsce, więc zamontujemy jak najbliżej tego czegoś. Ok. Nie powinno puścić. Ja tutaj otworzę koreczek i przeprowadzę teraz kabel. Przeprowadzamy kabel najlepiej właśnie w ten sposób. Nie wiem, czy to widać. Ok. Ok, mamy przeprowadzony już kabel, który nam nie będzie przeszkadzał. Czyli mamy wodopój. Teraz musi się on jakoś dostać do tego wodopoju. Nie wiem, czy trochę niżej go nie zamontuję. Powiem wam.
Zamontujemy go tutaj. Tu będzie trochę niżej, trochę będzie lepiej. Dobra. Będzie trzeba zamówić mu jakieś większe korzenie, większe drzewka, żeby mógł mieć większe pole do popisu. Na razie jest młody, te terrarium też nie jest docelowe, więc, więc i tak jest dobrze. Tak jest dobrze. Teraz ja bym proponował rośliny. Nie mam, nie mam, słuchajcie, jakiegoś super zamysłu. Wiem, że musi mieć dużo korzonków, badyli i wszystkiego, żeby mógł chodzić po tym, żeby też to było adekwatne do jego nóżek. Nie może być to zbyt grube. Wszystko, te patyki już mogą się nie nadawać, ale one są po prostu jako podpora tego wszystkiego. Ok. Zamontujemy, zamontujemy roślinę, żeby zakryła nam ten na kabel na te kable. Ok. Przy okazji tam też jest woda. Mam nadzieję, że mu się to spodoba. Dobra. Jeszcze zaraz roślinę damy. Teraz te najważniejsze badyle. Myślę, że są one najważniejsze tutaj dla niego. Możemy go nawet jednego, o, możemy go nawet oprzeć o te poidło i też będzie spoko. Damy kolejnego. Wiadomo, że później jak będę otwierał, ale to będę musiał to wyciągać, bo trzeba wodę wymieniać co jakiś czas, wiadomo, codziennie najlepiej. Co drugi dzień to jest maks, moim zdaniem. Okej, tu są jeszcze ma- małe jakieś badyle. Położymy to na razie w taki sposób. Na pewno będę jeszcze zmieniać. Na pewno będę jeszcze poprawiał. Dobra. Na razie tak to wygląda. Teraz roślinę dołożymy. Teraz dołożymy tą roślinę. Jedną i drugą. Nie mam zamysłu, gdzie to ja mam włożyć. Sorry, że stanę w kadrze, ale muszę tutaj... Okay. Myślę, że jedną. Że jedną włożymy tak. A kolejną włożymy od tej strony. Ale coś się nie chce trzymać, zaraz ją... Dobra.
Mówię, no nie jest to jakoś idealnie, profesjonalnie zrobione, ale spokojnie. Mówię, to jest jeszcze prowizorka. Mamy jeszcze liany. Mamy jeszcze liany i teraz nie wiem, jak te liany, powiem wam, zamontować. Jak to dobrze zrobić, żeby ta liana była tak i na tych roślinach trochę właśnie, że w te rośliny trochę włożę. O! Jest tak. Taki, no, taki miszmasz właśnie, tak to właśnie może wyglądać. Tak właśnie jest ok. Ok, no i teraz ewentualną poprawkę możemy dołożyć kolejnej sztucznej rośliny. Zobaczymy, bo jeszcze mam trzy krotki, które już rosną, może też włożymy w doniczce. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Mam nadzieję, że mu się spodoba. Mam nadzieję, że mu się spodoba. No i dobra. Tak to by wyglądało. Tak to by wyglądało. To jest dla niego. Jeszcze od góry, wiadomo, pójdą zaraz lampy. Mamy wodę po lewej stronie, mamy ogólny miszmasz, mamy roślinki. Myślę, że jest, będzie miał po czym chodzić. To jest młodziutki kameleon, samczyk. Więc myślę, że teraz możemy go już tutaj docelowo włożyć i zobaczymy, jak on się będzie tutaj czuł. Na razie jeszcze nie będę tego już podrasowywał, na razie niech będzie tak. Później ewentualne jakieś zmiany. Teraz go może spróbujemy nakarmić, zobaczymy, jak on się zachowuje. I przejdziemy już do kameleona. Ok. Więc pokażemy teraz kameleona. Mam nadzieję, że będzie dobrze widać. To jest tak, jak się prezentuje terrarium dla niego. Ma siatkę z góry. U V B i ciepł-, ciepłownicza. Tu jest taka siatka wentylacyjna, bo z tej strony, z tej strony idzie powietrze przeważnie, wywiewa mi. I jest ok. I jeszcze domówiłem, żeby trzecia ścianka była też z siatki, no bo wiadomo, że lepiej będzie więcej. Najlepiej jak jest całe z siatki, ale myślę, że jest młody. U mnie jest cyrkulacja powietrza w mieszkaniu, więc nie będzie problemu, nie ma duchoty. A to jest taki, tak się on prezentuje.
O, gapi się na nas. Nie wiem, jak go nazwać. Chyba z króla Juliana najlepiej będzie Stefan. Jak dobrze powiedziałem. Chyba tak. No słuchajcie, super się, super się wierci. Nie wie, co ma ze sobą zrobić. Dopiero co, dopiero co został domek swój nowy. Mamy tu taki fajny. Dostaliśmy z Egzotery termometr. Mamy wodospadzik dla niego. Jest trochę roślinki. Właśnie się załatwił. O, tam właśnie się załatwił. Na papier, dlatego papier moim zdaniem jest właśnie najlepszy na razie na początek. Ta liana jest taka, powiem wam, chodzi po niej, podoba mu się. Myślę, muszę więcej tych lian dokupić i więcej tych badylków jeszcze dokupię. Ale dobrze się zapowiada, jest naprawdę fajnie i myślę, że mu się podoba, myślę, że nie ma tragedii. To jest w końcu filmik o nim, więc warto by było go przybliżyć. Piękny grzbiecik. Teraz troszkę się stresuję, że go nagrywamy, więc trochę zszarzał, znaczy zszarzał, ściemniał, ten zielony kolor ściemnieje troszkę. Ale jak był przed chwilą tutaj, mu nie manipulowałem, ani nie, nic nie widział, to był taki jasno, jasno-zielonkawy. Jest chudy jak patyk. Nie wiem, czy on ma być, czy on ma być taki chudzinka, ale chyba tak, bo jest malutki. O, ogonek ma. Ogonek ma, słuchajcie, jak fajnie z ogonkiem, co? O, o, nastroszył się, nie podoba mu się. Chyba że albo po prostu robi kupę. <laughs> Oj, chyba nie będę tego nagrywał, bo to chyba po prostu się załatwia. No ale co, tak wyszło, że w takim akurat momencie trafiłem, <laughs> nic nie poradzę. Jest to samczor oczywiście. Ma tutaj takie ładne kolczyk, kolczyk, kolce pod yy, brodą, tak? Dobrze mówię? No mówię, powinien być on bardziej zielonkawy, ale po prostu się stresuje teraz. Na głowie ma chyba pozostałości z wylinki. Nie znam się super na gekonach i, i od tego hodowcy, co brałem, to papiery ma z Czech, więc niby powinien być zdrowy, ale nie wiadomo, jak był przetrzymywany przede mną, nie wiadomo, jak był karmiony, nie wiadomo, jaki miał U V B, nic nie wiadomo tak naprawdę. Ja tam widziałem zdjęcia, zapewnienia, informacje, ale nie wiadomo, jak to jest. Miejmy nadzieję, że tu mu się spodoba i będzie się dobrze tutaj czuł.
Wilgotność musi mieć tak z pięćdziesiąt procent wystarczy, nie trzeba mieć więcej. Myślę, że jest to wystarczające. Ważne, żeby do duchoty nie doprowadzać. Żeby nie było duszno, żeby była cyrkulacja powietrza cały czas. To jest najważniejsze. I żeby było ciepło zarazem. Jeszcze go nie karmiłem, bo chcę, żeby się zaaklimatyzował. Damy mu parę dni, znaczy parę dni. Jutro już będę próbował, tak? Ale myślę, że aklimatyzacja to dopiero po paru dniach, nawet po tygodniu. Dwóch może się tak w stu procentach zaaklimatyzować, więc trochę czasu mu to zabierze. Teraz troszkę ładniej wygląda z tym U V B, jak go podświetla. No ale to jeszcze nie jest ten kolorek, co my byśmy chcieli, ale jest młody, jeszcze trzeba dać mu czas. Na razie jest jeszcze zestresowany, tak jak mówię. Jeśli będziecie chcieli jakieś ciekawostki więcej o nim, tam oczywiście polecam wam poczytać na stronach internetowych, bo jest bardzo dużo, bardzo dużo jest informacji o kameleonach, gdzie ja czytałem, wspomagałem się, jest dużo fajnych blogów, jest dużo vlogerów, którzy znają się na temacie, mają, mają parę, paręnaście takich kameleonów w domu, więc dla mnie to jest po prostu pupilek. No i tak to wygląda. Mam nadzieję, że wam się podobał filmik. Widzimy się za niedługo w kolejnym filmiku. Będziemy przekładać ptaszniki do kolejnych terrariów i mam nadzieję, że szybko się znowu zobaczymy. A tymczasem żegnamy się z, żegnamy się z wami. Na razie, cześć.